Rozruchu to osoby, które śpią nieco dłużej, a chciałyby troszeczkę poćwiczyć. Zatem bierzemy się do pracy. Zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy do przodu. <clears throat> Idziemy do tyłu. Idziemy do przodu. Idziemy do tyłu. I jeszcze raz do przodu i do tyłu. Bardzo dobrze. Idziemy po skosie do przodu i w drugą stronę po skosie do przodu. I jeszcze raz po skosie do przodu i w drugą stronę po skosie do przodu. I normalnie idziemy do przodu, idziemy do tyłu. Dobrze. Teraz szeroko, szeroko, wąsko, wąsko, szeroko, szeroko, wąsko, wąsko, szeroko, szeroko, wąsko, wąsko, szeroko, szeroko, wąsko, wąsko, szeroko, wąsko, wąsko. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. I osiem. I dziewięć. I 10. I teraz szeroko, szeroko łączymy. Szeroko, szeroko łączymy. Szeroko, szeroko łączymy. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. Osiem. Dziewięć. I 10. Bardzo dobrze. Idziemy w miejscu teraz do tyłu. Szeroko, szeroko, wąsko, wąsko. Szeroko, szeroko, wąsko, wąsko. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. I osiem. I dziewięć. I 10. Witam serdecznie wszystkie osoby na porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Nogi na szerokość bioder, kołysanie bioder prawo, lewo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia bioder. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Ósemeczki bioderkami. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. Krążenia kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Krążenia stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Druga stopa. Raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Pięta do przodu, palce do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Druga noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Unosimy kolano do góry. Raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Dobrze? Kolano do góry. Prostujemy nogę w kolanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Jeśli ktoś się przewraca, no to niech się podeprze ściany. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Teraz nogę zakładamy sobie tutaj na pachwinę.
I staramy się ustać, możemy tańczyć, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Elegancko. A druga noga. Zobaczymy, czy się uda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bardzo dobrze. Chwytamy się za staw skokowy, piętę do pośladka i trzymamy pozycję. Jeżeli ktoś się przewraca, trzyma się w ścianę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No, komu się udało tak stać? Pochylenia tułowia do przodu przy prostym kręgosłupie. Czyli takie ćwiczenie. I raz, krótki ruch. Dwa, to jest rozruch, to nie są ćwiczenia jakieś takie wielkie. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Wypychamy bioderka do przodu, może w ten sposób połóżmy ręce, odchylamy się do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Bardzo dobrze, super. Skręty tułowia lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Oplatamy tułów rękoma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Dobrze. Łokcie do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bardzo dobrze. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie.
Stoimy szeroko, unosimy kolana do góry, czyli zginamy nogi w kolanach, ale bez odrywania stóp od podłoża. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bardzo dobrze. Nanoszenie ciężaru ciała. Tam i z powrotem. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bardzo dobrze. Teraz wysuwamy stopę palcami do przodu i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga noga. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bardzo dobrze. Ręce na klatkę piersiową w ten sposób i odchylanie łokci do tyłu, wyprost na zakończenie. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Cztery, dwa, trzy, wyprost cztery. Pięć, dwa, trzy, wyprost cztery. Sześć, dwa, trzy, wyprost cztery. Siedem, dwa, trzy, wyprost cztery. Osiem, dwa, trzy, wyprost cztery. Dziewięć, dwa, trzy, wyprost cztery. 10, 2, 3, wyprost cztery. Fantastycznie. Oplatamy tułów rękoma. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz, proszę Państwa, zrobimy bardzo proste ćwiczenie na rozgrzewkę. Składamy ręce do modlitwy i nie robimy nic. Tu będziemy nadgarstki i barki rozciągali. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kolejne ćwiczenie, to samo ułożenie rąk, dłonie do dołu, w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kolejne ćwiczenie.
Dłonie z dołu przenosimy do góry i tak jak żeśmy stali, były ręce z przodu, tak stoimy, są ręce z tyłu i trzymamy pozycję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. O, napiszcie w komentarzu, komu się udało. To dać ręce do tyłu. Rozluźniamy nadgarstki i taki ruch wiaterkowy i idziemy sobie i machamy rękoma, tak? No nie tyle idziemy, ile stoimy w miejscu, teraz idziemy. Hop, hop i hop, hop i hop i oddychamy swobodnie. Hop, głębokie wdechy i wydechy. Hop, hop i hop, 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 hop i hop, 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 hop i hop, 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 hop. To było, proszę Państwa, ostatnie ćwiczenie na dzień dzisiejszy. Także dzisiaj taki prosty zestaw dla tych osób słabszych. Kiedyś pokażę taki dla osób bardziej sprawnych, a na razie chciałbym, żeby wszyscy cieszyli się ćwiczeniami, rozpoczynali dzień od ćwiczeń. Z ćwiczeniami jest, jak rozpoczniemy dzień, dużo łatwiej przetrwać dzień, oczywiście pod warunkiem, że dostosujemy te ćwiczenia do możliwości swojego ciała. To tyle w dniu dzisiejszym. Dziękuję wszystkim tutaj za ćwiczenia. Dziękuję Grażyna Bartosi, Tyler Kethum, Lucyna Bartel, Martin NS. Także dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia i zapraszam jutro o 7 rano albo o 8 rano. Napiszcie jeszcze w komentarzu, czy ktoś chciałby ze mną na wideo poprowadzić ćwiczenia, czyli ja będę u dołu, ten ktoś będzie u góry, albo odwrotnie. Możemy jakąś taką sytuację kiedyś zrobić. Dopracujemy najpierw to technicznie, żeby to działało, a potem spróbujemy na żywo. A jak nie da rady na żywo, to nagram to i będzie, jak to się mówi, też pseudo takie na żywo. To puszczę, jak to się mówi, może nie tyle z playbacku, ile z nagranego filmu, który kiedyś nagram. Zobaczymy, jak to technicznie będzie do zrobienia. W każdym razie osoby, które <clears throat> chciałyby wziąć udział w takim online spotkaniu, gdzie prowadzą razem ze mną gimnastykę poranną, no to napiszcie o tym w komentarzu, ja się z tą osobą skontaktuję i spróbujemy coś tam zrobić, bo to trzeba odpowiednio ustawić albo telefony, albo kamerę, albo laptopa. Do miłego zobaczenia następnym razem.